Witaj, świecie. Dzień dobry, przyjacielu, przyjaciółko moja. Czy wiesz, że w ciszy możesz usłyszeć głos swojej duszy? To właśnie dziś, w tej przestrzeni, gdzie świat zewnętrzny milknie, zaczynasz słyszeć głos Twojej duszy, cichy i pełen mądrości, zaczyna do Ciebie przemawiać. Zatrzymaj się. Usiądź wygodnie i zamknij swoje oczy. I zadaj sobie pytanie, dokąd zmierzam? Nie szukaj odpowiedzi na siłę. Pozwól, by pojawiła się naturalnie, jakby wypływała z Twojego serca, z Twojego istnienia. I wsłuchaj się w swoje serce. Cisza to lustro, w którym odbija się Twoje przeznaczenie. Tam w głębi siebie znajdziesz wskazówki, które prowadzą Cię do miejsc, gdzie czeka na Ciebie spokój, radość i spełnienie. Twoja dusza zna Twoją drogę. Wystarczy, że jej zaufasz. Wsłuchaj się w to, co podpowiada Ci cisza. Może usłyszysz, by zwolnić, by zmienić kierunek, by spróbować czegoś nowego. A może po prostu odkryjesz, że wszystko, czego szukałeś, szukałaś, jest w tobie. Pamiętaj, że twoje przeznaczenie to nie tylko cel, ale podróż. Każdy krok, każdy dzień prowadzi cię coraz bliżej tego, kim naprawdę jesteś i czego naprawdę chcesz, czym chcesz dzielić się ze światem. Wejdź w ciszę. Zapytaj swoją duszę, dokąd zmierzam? I słuchaj.
W tej ciszy odnajdziesz nie tylko odpowiedzi, ale także siłę, by iść naprzód. Otwórz swoje oczy i pomyśl o dzisiejszej intencji, z którą chcesz wkroczyć w ten dzień, by być bliżej tego, kogo kochasz. Niech się darzy. Wszystko, co najlepsze, jeszcze przed tobą.